Miło dożyć wieku senioralnego. Starzejemy się jako społeczeństwo, coraz więcej i żyjemy dłużej, coraz więcej ludzi wchodzi w ten okres, jest seniorem, a jest jeszcze zdrowym, jeszcze jest chętnym do życia i nie możemy tych ludzi zamknąć w domach, więc cała idea Śląskiej dla Seniora, czy tutaj targów Silver Silesia jest aktywizacja ludzi starszych, żeby nie siedzieli przed telewizorem, nie byli samotni w domach, ale żeby wychodzili, spotykali się, zdobywali wiedzę i na koniec, żeby nam podpowiadali, samorządowcom, ludziom, którzy sprawują władzę, co robić, ponieważ to no, miliony ludzi jest seniorami, co robić, żeby poprawiać życie właśnie tej grupy społecznej, a z drugiej strony, żeby zachęcać innych, żeby nie siedzieć w domach, żeby te relacje międzyludzkie trwały i żeby dzielić się doświadczeniem, bo doświadczenie to jest coś, czego jak się rodzimy nie mamy, mamy tylko jeżeli mamy już no, podeszły wiek.
Europa się starzeje, w tym oczywiście Polacy. Jesteśmy faktycznie tym krajem, gdzie ta populacja osób w wieku 60+ będzie coraz wyższa. W związku z czym Europejski Fundusz Społeczny ma bardzo dużo środków dedykowanych seniorom. I tutaj jako Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej już przeznaczyliśmy 60 milionów na tworzenie centrów usług społecznych. Czyli to jest taki projekt, że każdy senior w tych 10 samorządach będzie miał skrojone różnego rodzaju usługi na własne potrzeby. Czyli jeden senior będzie potrzebował usług medycznych, inny bardziej tych związanych z taką aktywnością, wyjściem na zewnątrz, spacer, ale także oczywiście czerpiemy z tych nowinek technologicznych, czyli telemedycyna i teleopieka. No i to wszystko będziemy realizować w tej perspektywie europejskiej przez Regionalny Ośrodek i Europejski Fundusz Społeczny.